Follow your dreams, no matter what. It's time for you to shine. Follow your dreams.
Hej!
Cześć! Witamy w kolejnej odsłonie naszego kanału. Dziś przychodzimy do Was z owocową eksplozją i superliniami. Mamy nadzieję, że nasze dzisiejsze zdapki, zdrapki, <laughs> zdapki, zdrapki coś nam przyniosą.
Coś nam przyniosą? Wczoraj u mnie wpadła, ile? Dwie dyszki w krzyżówce. Oczywiście drapałam poza, no bo to już wiecie, że ja lubię.
Poza, poza, poza. Krzyżówki oczywiście idą poza, a w naszych zdrapkach dzisiejszych mamy kiwi.
Mamy kiwi.
Kiwi nas ożywi. A oczywiście nie powiedzieliśmy, ile można wygrać, ale no tradycyjnie to już chyba wiecie, nie? W owocowej od trzech złotych do trzydziestu tysięcy, a w superliniach od pięciu złotych do siedemdziesięciu pięciu tysięcy.
Tak.
No to już nie będziemy tego trzy miliony razy powtarzać, no bo powiecie, że w końcu jesteśmy nudni.
Ale może nowi nie wiedzą nasi oglądający.
Cytryna jest trzy razy.
Na dole.
Wszystkich nowych zachęcamy do zostawiania lajków, subskrybowania, dołączania do nas.
Wiśnie.
Wiśnie. Bardzo się cieszymy, jak mamy nowych widzów. Jest nam wtedy bardzo miło. Jak przypuszczam każdemu youtuberowi. Winogrono też mamy w naszej zdrapce. Się trochę winogrona nazbierało. Nazbierało. Ja już czekam na nową zdrapkę milenijną.
No, niedługo będzie wchodzić.
Niedługo.
A na ile tam? Dwie dychy, nie? Chyba.
Nie wiem, chyba dwadzieścia złotych.
No, zaraz.
Ananas. Chociaż cały czas ukradkiem wierzę, że w końcu gdzieś trafimy jakąś wyższą wygraną i zaskoczymy naszych wszystkich widzów.
Na dole. Jeszcze masz, jeszcze ananasa. Tu, tu.
Ojeny, no. Ty tam zaraz musisz na mnie krzyczeć. Będą wszyscy wiedzieli, że ty na mnie w domu krzyczysz.
Weź co?
Awokado.
Awokado.
Teraz już wiecie.
Mamy linię.
Już wiecie, jak to wygląda, nie? Kto dostaje po czapce w domu, nie? Bo zupa była zasłona.
Dobra, dobra. Dwie linie mamy. Nie, jeszcze truskawkę.
Ja, dwie linie.
No to dobra, się zapędziłam, ale jedną mamy.
Linia jest. Pierwsza, fajnie zaczynamy. Figa. O, elegancko.
Na dole.
Dwie. Tu jest kolejna figa. Jest ładnie, nie? Lecimy dalej. Banany.
Na dole są.
Jedziemy, jedziemy.
Jabłko.
Jabłko też mamy.
Jeszcze po środku. Po środku masz.
Gdzie jest środek, nie?
Na środku. <laughs>
Borówki.
Gruszka. Też mamy gruszkę. Pyku, pyku, pyk. Pyku, pyku, pyk.
Co tam jeszcze mamy?
Kokos.
Kokos.
Też mamy kokos. Arbuz.
Mhm.
Truskawy ci nie dadzą.
No na pewno, że nie. No.
I teraz dadzą melona.
Myślisz?
Trzy, cztery. Brzoskwinia.
Brzoskwinia. Nic nam nie zmienia.
Ale jest linia.
Ale jest jedna linia. Stawiamy na później?
Na jak?
No, no dobra.
Tradycyjnie zostawiamy na koniec odcinka.
Na później.
Lecimy kolejną zdrapę.
Dalej.
Co my tu mamy?
Ananasa.
Ananasa. Raz, dwa, trzy, cztery. Wszyscy już będą wiedzieli, że umiem liczyć pięć do sześciu.
Do. <laughs> Kiwi.
Kiwi też mamy.
No i na dole także.
Pięknie. Kolejny owoc.
Cytryna.
Cytryna. Truskawka. Teraz, jak w tamtej chcieliśmy.
Teraz.
Raz, dwa, trzy. Co dalej?
Banan.
Banany na dole. Widzisz?
Mhm.
Jednak czasami moja ulubiona zdrapka przynosi nam wygraną.
No tak, czasem się zdarzy.
Melon. Byś drapała swoje krzyżówki na wizji, też by było inaczej, a nie się cio-
Ale to ja tam się odprężam się, skupiam się.
ciągle się tylko poza tym chwalisz.
Arbuz.
Arbuz. Byś się też odprężała na kanale.
Gruszka.
Pięknie. Co mamy dalej? Winogrono też mamy. Raz, dwa, trzy. Jabłka. Jabłko.
Nie ma.
Borówki.
Kokos.
Tu jeszcze masz jedną. Tu jeszcze masz jedną kokos.
No już go zdrapię. Figa, byłem ciekawy.
Ciekawość przewyższyła. No teraz awokado nie będzie.
Wiśni też nie będzie. Karambola będzie.
No patrz.
Widziałeś?
No. No ale dobra, no co.
To się, to się nazywa...
Ale czasami się mylisz. Teraz linię.
Jedziemy z naszymi symbolami.
Sakwa.
Sakwa. W pierwszej nie widzę, w drugiej nie widzę, w trzeciej nie widzę, w czwartej nie widzę.
Nie ma w ogóle.
O, to ładnie zaczynamy.
Leżak.
Leżę. W pierwszej nie widzę, w drugiej nie widzę,
Jest w, w ostatniej.
w trzeciej nie widzę, czwartej nie widzę.
W piątej widzę.
Leżę jeden raz. Ale żeśmy zaczęli.
Ale nieważne jak zaczynamy, ważne jak kończymy.
Arbuz.
Arbuz.
No.
Arbuz masz na pewno w ostatniej, w czwartej, w trzeciej. A jeszcze masz, masz jeszcze w ostatniej, jeszcze masz na samym końcu w rogu. I w trzeciej. Mhm.
Kości.
Kości tu widziałeś. W trzeciej, w środku i w drugiej.
Lecimy dalej. Korona królów.
A jeszcze kości. Pam.
Hmm.
Korona. Nie ma.
Okulary. Pierwszej.
Było wszystko.
I ostatniej.
Nie, jeszcze są okulary w, w ostatniej, obok arbuza.
Kwiatek.
Nie ma kwiata.
Trzeci symbol, którego nie ma.
No.
Biedronka. Tylko biedronka nie ma ogonka.
I w ostatniej jest biedronka.
Słońce. Nie ma.
Nie.
Czwarty symbol, którego nie ma. Diament.
Jest w trzeciej. Nie ma.
Słoń.
Oj.
Nie, że nie widzę.
Mieliśmy okulary?
Były. Nie.
No, okulary mamy.
A były, no tak.
Nie ma więcej słoni, nie?
Nie. Czasami gdzieś tam, gdzieś tam się nie zauważy, ale znajdziemy. W ostatnim.
Serce.
W trzecim. Koniec.
Gwiazda.
Gwiazda. Dwie gwiazdy masz.
A my mamy iść w, pozi- w poziomie, nie w pionie.
W trzeciej. W trzeciej, nie, w czwartej, przepraszam.
To jest czwarta.
No dobra.
Lody.
Lody, lody na patyku.
Mhm. Piąty symbol, którego nie ma. Rolki.
Rolki. Jest w pierwszej. Nic nam nie daje, ale jest. Nie ma więcej. Czy nie widzę?
Krab. Nie ma.
To dużo nie ma, nie? W tej.
Szósty symbol, którego nie ma.
Monety chyba też nie jest.
Monetę też nie widzę.
W trzeciej, w trzeciej. A tylko jedna. Ale faktycznie mało, nie?
No. Księżyc.
W drugiej. I w ostatniej. Na razie chyba nie widzimy. Czapa.
Wiatraka nie będzie, bo byśmy mieli za dużo.
Masz czapkę w trzeciej i w pierwszej.
Lowel.
Ty lowelu, ty. I w drugiej. Klapki weź znajdź jakieś. Będziemy mieli dwie linie. Tęcza.
Nad miastem.
Nie ma.
I ostatni symbol.
Klucz w pierwszej, w trzeciej, w czwartej. I dziękujemy bardzo. Nie ma linii.
Kijowa zdrapka.
No ale dobra, ale było.
Jestem niezadowolony. Na całą zdrapkę sześciu symboli nie było.
Nie zawsze jest. No dużo, dużo.
Na zdrapy wydaliśmy ile? jedenaście złotych. Wygraliśmy. Wygraliśmy, jak tu nie ma, przynajmniej dwóch dych.
Nie ma na pewno.
Dwóch dych. To jest porażka. No.
Dobra, jest.
Wygraliśmy trzy złote. Dziękujemy, zachęcamy do zostawiania lajków, subskrybujcie, zapraszamy do nas, dołączcie do nas, pośmiejecie się z nas.
<laughs> Na razie.
Miłego dnia, pa!
Pa.